Witam serdecznie. Zebraliśmy się tutaj, ponieważ Driada wystawia na sprzedaż coś, co ja stwierdziłam, że ja muszę to przymierzyć i założyć do tego rzeczy. Biała, wielka suknia ślubna! E, muszę zdjąć stanik. Ej, to jest namiot. Ja chcę jeszcze wsadzić sobie coś pod tyłek. Dobra, zakładamy do tego najpierw narzuta. Huhu. Ej, ładne to.
Ej, kurde, bo zaraz stwierdzę, że nie chcę jej sprzedawać.
Napchałabym tu jeszcze więcej tego, ale chciałam tutaj jeszcze dać to.
Nie umiesz trafić do dziurki.
To nie moja rola. Co?
Warana wyprowadził na spacer? Nie boisz się, że on ci zaraz gdzieś wlezie?
Dzidzia, Boże! Maluszek, idziesz do mnie. Chodź. Bożeż ty mój! A! Coś na głowę jeszcze? Może tak.
Nie!
Tak, tak lepiej? A jesteś pewna, że chcesz ją sprzedać w sumie?
Będziesz w niej chodzić?
Tak, pójdę w niej do Biedronki, jeżeli tutaj będzie nie wiem ile. Tysiąc komentarzy.